Dzień dobry Państwa, witamy z Watykanu. Państwa i moim specjalnym gościem dzisiaj jest Magdalena Wolińska-Riedi, korespondentka E W T N. Dzień dobry.
Witam serdecznie, witam Państwa z tego no, wyjątkowego dzisiaj miejsca.
Zdecydowanie. Jaka atmosfera w ogóle panuje w Watykanie tuż po pogrzebie papieża Franciszka i tuż przed konklawem?
No właśnie, ciekawa jest ta dzisiejsza atmosfera. Przechodzi to wszystko w klimat mimo wszystko radości, ponieważ mamy jubileusz nastolatków. dwieście tysięcy bardzo młodych ludzi wypełniło po brzegi plac i tutaj Via della Conciliazione zgodnie z życzeniem Franciszka. Dlatego, że kiedy tak nagle odszedł, zadany, zadawali sobie pracownicy Watykanu, my tutaj w Watykanie pytanie podstawowe, jak to ma wyglądać dalej, co będzie, to znaczy, czy w ogóle jubileusz będzie miał rację bytu. Tylko raz w historii zdarzyło się tak w tysiąc siedemsetnym roku, że jubileusz został zainaugurowany przez jednego papieża, a zamykany przez drugiego z powodu śmierci poprzednika. W tej chwili mamy taką sytuację, ale jubileusz będzie trwał. Natomiast atmosfera także na pewno oczekiwania, bo teraz już wchodzimy bardzo konkretnie w ten klimat prekonklawe, y, szacunków, y, przybywania ostatnich kardynałów. Na mszy świętej pogrzebowej było dwieście dwadzieścia kardynałów obecnych z dwustu pięćdziesięciu dwóch. Z czego oczywiście
Oczywiście nie wszyscy zostaną, mają szansę zostać papieżem.
chciałam powiedzieć, elektorów zdecydowana większość również. Generalnie elektorów, słyszycie Państwo, co tu się dzieje? Generalnie elektorów jest stu trzydziestu pięciu. Z tego stu dziewięciu mianowanych przez Franciszka w dziesięciu konsystorzach. Także ciekawie się to układa. Po raz pierwszy właściwie w historii Kolegium Kardynalskie jest tak zróżnicowane, tak międzynarodowe, sięgające rzeczywiście po te peryferie geograficzne, które tak mocno w sercu nosił Franciszek. Więc mimo wszystko, a poza tym
Włosi kochali papieża Franciszka, czy nie? Jak pani myśli?
myślę, że bardzo i myślę, że on poruszał serca swoją prostotą, swoją niezwykłą skromnością, tym miłosierdziem, które uosabiał w każdym geście, w każdym słowie, e, tym byciem tuż obok drugiego człowieka, tym dotykiem, który był mu tak potrzebny, zwyczajnością w swojej codzienności. Ja żyłam jako mieszkanka Watykanu obok papieża Franciszka od dnia wyboru do końca dwa tysiące dziewiętnastego roku i to było coś niebywałego. Jego taka absolutna skromność i zamieszkanie w domu Świętej Marty, nie w Pałacu Apostolskim i tak dalej. Także mnóstwo y, takich gestów prostoty, które podbijały serca zwykłych ludzi.
Jeszcze krótko o papabile, tak? Ponieważ dużo teraz będziemy rozmawiać o możliwych kandydatach na papieża. Czy te y, typy, które, o których mówimy w mediach, czy one mogą, mają szansę się spotkać? Jak to właściwie realnie wygląda, tak? Po prostu.
Różnie może się to ułożyć. Z jednej strony czasami papa, papabile e, faktycznie zostaje papieżem, jak w przypadku Benedykta szesnastego. Z drugiej strony czasem pojawia się nazwisko, e, gdzie wszyscy oczekujący na Habemus Papam patrzą po sobie, mówią, kto to jest, jak w przypadku Karola Wojtyły między innymi, ale też Bergoglio, który był typowany przez strukturę, przez hierarchów Watykanu, ale nie do końca znał go świat. Także zobaczymy, czy Włoch, czy Jednak ktoś z dalekich, z, z dalekich krajów, czy nawet z innego kontynentu. Tutaj jest ten wyścig kontynentów również bardzo obecny teraz, bardzo wielu kardynałów azjatyckich, afrykańskich, więc zobaczymy.
Bardzo dziękuję za rozmowę. Naszym gościem była Magdalena Wolińska-Riedi, korespondentka E W T N tutaj w Rzymie. Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo, dziękuję.